It's upon them program.
Jakiś idiota z pistoletem.
To nie ja nie wiem pistoletu. Ej, może pokopiemy sobie piłkę, co? Stój, stój, przyjmij.
To ja
Uuu.
Przepuściłem.
Tylko ciekawe, czemu ta piłka była większa od ciebie. Prawie.
Gdzieś prawie.
Kulki, kulki, kulki. Amo, amo, amo. Życie, życie, życie. Jezusie. Jeju!
Co?
To nawet nie wiem, co tu się dzieje.
Nie, wcale nie wiem.
No ale ty tam jesteś.
Aha, bo... <laughs> A ty już tam jesteś.
No.
A ja sobie tutaj potwory biłem. Dobra, zabiję go z noża, patrz.
Super. Czekaj.
Padł.
To sroża.
Ej, no czerwony zbloczył tego niebieskiego. Co tu się dzieje?
Nie wiem, co się dzieje, ale ja wchodzę do środka.
Oj, 3 HP. Padłem. Ej, gdzie się pojawiłem?
Tutaj jestem.
WTF.
Już gramy.
Dobra.
Oj.
Ej, ja tu znalazłem jakieś przejście.
A ja nawet nie wiem, w którą stronę mam iść teraz.
Ej, schodź do tego basenu, to pójdę, to cię zaprowadzę, czekaj.
Do którego?
Czekaj, tam jakiś sekret znalazłem, nawet tam nie byłem, muszę iść z tobą, gdzie ty jesteś? Wyjdź z tego basenu!
Ja się topię! LOL!
Gdzie ty jesteś?
Tu jest jakieś serce!
No, Jezu, właśnie chciałem cię tam zabrać! A ty żeś tam poleciał sam.
Wpadłem do jakiejś rury i co teraz?
Nie wiem, idę tam właśnie. To taki wielki glut na środku? To nie jest serce.
No ja tam.
Zbieraj te pancerze.
Po co?
Będziesz miał więcej, kurde. Normalnie kręci mi się w głowie już.
Ja stąd wychodzę. Czego tu jakiś kasztan leta? Sium.
Dobra, idziemy.
W którą stronę?
Zaraz zobaczę, bo jestem przewodnikiem.
Marcin przewodnik. O fuck. Idziemy. Ja teraz porobiłem tyle cięć, że to jest aż szok.
Dobra. Mhm.
Widzisz, jak przewodniczysz?
Teraz trzeba gdzieś indziej iść. Tam jest, dobra.
Oczywiście poszedłem dłuższą drogą, a nie. Analyzing. O, lwy.
Sfinksy. O, żaby.
Jedna żaba.
Dam im z minigana.
Nie wiem jak ty.
Mhm, jakiś boss zaraz tu. A jednak żaby. Jak tam na tamtym poziomie.
Ale muza. Aaaa.
No. Tyle, że tutaj tym żabom wolniej spada HP. Ja już ammo nie mam do minigana.
Laserówka to nie.
To ja jest dwururki.
Weź sobie laserówkę.
5 naraz zabijam.
A ja 100 naraz.
No, 8.
Dobra, teraz minigun. Widzisz, jak ja wszystko rozwaliłem? Ile masz teraz punktów?
130, nie, czekaj, nie umiem tej liczby przeczytać.
A to już masz więcej niż 100 tysięcy. <laughs>
No.
Aha. Pum. O!
Jezu. Fail. Ładnie wybuchnęli, nie ma co. Ja mam życie.
Strzel im w głowę, będziesz koksem.
<laughs> A, ucieknę przed nim? Aj, nie da rady.
Co żeś zrobił Sfinksowi?
Jezu, co tu się dzieje? O, armor.
Ja tam walić armor, idę. Idę dalej.
Dam, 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 dam.
Jak długo można w jednym pomieszczeniu stać?
No ja nie wiem. No one wszystkie na ciebie lecą.
Jak na mnie?
A to na mnie. No nie z tego, co ty głupi jesteś.
Haha, czemu nie?
Granatnik lepszy.
Co byś zrobił? No, prost granatnik.
Ale trzeba go umieć obsługiwać.
Głupie drzwi.
To co ty robisz? Nie widzisz, że na nas lecą, robią plecy nam.
Chyba padłem.
O, o. Oj, byk rozwalił.
Ej, widzisz? Rozwaliłem te drzwi.
To byk rozwalił.
<laughs> Ale on dobił.
No, no, no.
KS. KS jak nic.
Lol.
Powiem ci, że mi FPS-y spadły, czekaj. 10 FPS-ów mam przez to rozwalanie.
A co tu się dzieje?
13 FPS-ów. Dobra. Będę walił teleportale. Czekaj, może wezmę, włączę i wyłączę. O. O nie, nadal jest źle, ale tam.
Dobra, nawalamy.
To ty nawalę je tu. Sobie postoję w kącie.
No, no. Płaczek.
Tobie się pauzuje, czy nie?
Nie.
Czekaj, bo mi FPS-y i ja walę, co się dzieje w ogóle. Ach, głupi Sfinks. Giń. Open the door, please.
No to strzelaj do nich.
Poczekaj chwilę. Ja tu sobie wejdę na chwilę.
Ej, to jest jakaś kratka. O!
Coś sprawdzę, bo tu się katastrofa dzieje.
O Jezu.
Tu mi Norton wyskoczył chwila.
A ja plecaczek znalazłem.
Ta? Fajnie. A mi się zacięło. Powiem ci. Wiesz, co ci powiem?
Co?
<laughs> Dobra, dołączam już do gry.
Widzę właśnie.
Tylko mam 10 FPS-ów, koks.
Graj tak tam.
O! Nie mam lagów!
Nie mam lagów i się wbija w środek fight. Co tu się dzieje?
Ej, patrz, jaka fajną kamerkę mam, jestem w środku szkieleta.
Też lubię być w środku szkieleta.
O ty, zabiłeś mnie, to po tobie.
Dobra, trzeba zabić te tam skorpiony do góry. Tam, co to są?
To je ubij.
Strzelaj też.
No, zabij tego. Ech, chciałem go sobie dobić. Cześć kolego. Co się stało?
Komu?
Ej, mi się punkty zresetowały.
Wiem, widzę właśnie. Ha, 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 nowek. W ogóle punktów nie ma.
Haha.
Ja zabiłem skorpiona z noża.
Jak one na hity padają. Z noża wszystko na hita chyba pada.
Zaraz zobaczymy. <laughs>
Patrz, patrz, ten padnie na hita. Widziałeś? Co się dzieje?
Padłeś.
Jak to możliwe?
To wcale nie dlatego, że biegasz z nożem.
No wiem przecież. Chodź tu. Zabiła mnie. Chłe, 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 ile HP?
77.
Ja chcę już iść dalej. Patrz, niedźwiedź.
<laughs> Kto?
Niedźwiedź.
Nie ma w tej grze niedźwiedzi.
Patrz to! Ej no. Chyba nie wyszło. Open the door. Czekaj, teraz moim sposobem je otworzymy.
Jakieś życie wziąłeś.
Co?
Było napisane, że ktoś wziął jakieś sekretne życie.
No ja wziąłem.
Nie, już byczek tu.
Nie, ja wziąłem... Nie, ja nie wiem. Ja armora mam z 200, nie wiem skąd.
Czekaj, może mnie byk wybije tam na te mury. I? Łe, tak krzywo się lata. Nie umieją wybijać. Nie strzel do mnie z tych rakiet.
A tobie to coś bierze?
Nie.
A to szkoda. Oj, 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 oj. Ale mnie wybiło. Może teraz te drzwi się otworzą.
No jeszcze nie.
Ech.
Byczki.
Pobawimy się! 1 HP! Ja się bawię w kampera. Teraz jeszcze by się tylko snajperka przydała. Moją snajperką będą kulę. Dobra. Wieża lodziarza.
Dobra.
Teraz ty idź tam tylko zespełnij coś. O, chodź. O!
Nie trafiłeś z kuli.
No patrz, jak wszystko ładnie padło. Widzisz, moje kule tam rozwalają ol.
No to no, bądź prosty, nie da się siedzieć na tobie.
<laughs> Lol.
Ej, tam coś spadło. Idę po to coś.
Aaaa.
Kule się zrespiły.
Aaaa.
Oj.
Ale rakiet lata w ogóle to moje?
<laughs> Ich też.
Patrz, co teraz tu będzie.
Oj no.
Zabiję go z noża. Zostaw mi tego jednego. No jaki... Zostaw mi tego. Nie zabijaj go. Ja go zabiję z noża. On jest słaby.
Z rakietki mnie rozwalił.
Co on na hita bije z tej rakiety?
Nie wiem.
Dobra.
Też się już iść dalej?
Co?
Można już dalej iść?
Nie wiem.
O.
Jest.
Tutaj sobie zakończymy chyba, co?
O, dobra, no dobra, tylko czekaj, kopnę ci piłki.
WTF.
Co się dzieje? Powiem ci, że chyba padnę. Dobra, to subskrybujcie, komentujcie. Oj, jeszcze nie, bo ja się zrespiłem nie tam, gdzie trzeba. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie.
I odwiedźcie mój kanał.
No. Na którym jest... Jak wbić w jeden dzień 500 level w Tibii.
Portal 2.
Dobra, to na razie sobie jeszcze zobaczę, co tu będzie.
Prawie 500.
Bye bye.
Dobra, wyłączyłeś?
Oczywiście, że wyłączyłem.
Dobrze.
Dobra, to na razie. Goodbye. Ale muza.
Ej, nie, ty mnie rozwaliłeś tym tekstem. Dobra, ja kliknę, idź sobie.
To jeszcze będzie na koniec odcinka. <laughs>
<laughs> I ten początek. Ty, siema, tu Saugaro, ja taka WTF, nic się nie odzywam, a ty idziemy dalej.
No dobra.